Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj Was witam z żabą Marianem. Na razie widzicie zielone coś, ale Marian będzie wyglądał mniej więcej tak. O, tu mamy gotowego Mariana. Ten akurat taki elegancik z muszką niebieską do zielonego, a co piękny jest. Więc ten Marian idzie na półkę i czeka na swojego człowieka, a tym Marianem się dzisiaj zajmiemy. I przy okazji Wam powiem, że ten Marian nie jest z resztek. Ten Marian to jest moja słabość. Jest takie jedno miejsce, gdzie jak są wyprzedaże tkanin, to nie umiem się oprzeć. I zawsze tam coś kupię. I tłumaczę sobie wtedy, że to na Mariana, to na Liska, bo mało jest takich pięknych, e, zielonych i pomarańczowych tkanin na rynku. A czasami kupię, że a na nereczkę, bo będzie taka wyjątkowa. Kupuję w malutkich kawałeczkach, pół metra to już jest tam rozpusta. No ale jest takie jedno miejsce, gdzie czasami sobie myślę, zgrzeszyłam, bo chyba Wam jeszcze nie mówiłam, że ja tak naprawdę prowadząc sklep z tkaninami, to uwaga, jestem na, od kilku lat na odwyku kupowania tkanin. Bo tkanin mam tyle swoich takich zasobów do uszycia, że chyba musiałabym żyć ze sto dwadzieścia lat, żebym ja to wszystko kiedyś wyszyła. Dobrze, także ja, kochani, tutaj Mariana wypycham. Będzie piękny, będzie na Was czekał. A Wy tymczasem spędźcie sobie ten dzień miło i przyjemnie. Pa, kochani, buziaki, pa!